Fundacja Kultury i Przyjaźni Polsko-Francuskiej imienia Krystyny i Stefana Duchateau w Hrubieszowie. Szanowni Państwo, z głębokim żalem i smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci w Paryżu w wieku osiemdziesięciu czterech lat doktor Jadwigi Dąbrowskiej, wielkiej przyjaciółki i propagatorki naszej fundacji. Ciągle trudno nam się z tym pogodzić. Odszedł człowiek mądry, uczciwy i szlachetny. Pani Jadwiga Dąbrowska od początku naszej działalności wspomagała fundację i żyła jej problemami, troszczyła się o jej kondycję, rozwój i funkcjonowanie. Zaopatrywała bibliotekę fundacji zarówno w pismo Teczka, jak i inne wydawnictwa propagujące kulturę polską we Francji, a także literaturę i podręczniki francuskie, co pozwoliło fundacji prowadzić lekcje języka francuskiego dla dzieci i młodzieży. To dzięki jej inicjatywie najzdolniejsi uczniowie mieli okazję kontynuować naukę w Paryżu. Z tej formy kształcenia pod troskliwą opieką pani Jadwigi Dąbrowskiej skorzystało czternastu wychowanków naszej fundacji. U pani Jadwigi znaleźli pomoc, opiekę i schronienie, co pozwoliło im skorzystać z kursu, poznać Paryż i kulturę Francji. Była inicjatorką wymiany kulturalnej młodzieży polskiej i francuskiej. Dzięki Jadwidze Dąbrowskiej kilkakrotnie przyjmowano w fundacji grupy młodzieży z terenu Francji, którym umożliwiono zwiedzenie najciekawszych miejsc w mieście i regionie oraz poznanie polskich rówieśników. Tacy ludzie jak doktor Jadwiga Dąbrowska nie zdarzają się często. Są wyjątkowi i tym bardziej odczuliśmy tę stratę. Niełatwo znaleźć słowa pociechy w tych trudnych dniach. Możemy tylko wyrazić nadzieję, że czas złagodzi ból i to poczucie straty. Prosimy przyjąć od nas wyrazy szczerego współczucia. Z głębokim żalem żegnamy. Rada i Zarząd Fundacji. Na pograniczu między matką a Między lasem a miastem, zawsze patrząc w dwie strony, zawsze widząc od środka rzecz każdą i od zewnątrz. Między rodziną a samotnością, otulona milczeniem, między wołaniem o wolność a niewolą na co dzień, między niepewnością dnia a wiarą we wieczność, nabytą nieufnością a wychowaniem w prawdzie, między gwałtem uczucia i ustami na kłódkę, w ciągłej sprzeczności ze sobą, między jedną ojczyzną a drugą. Ani już stamtąd, ani jeszcze stąd. Trwamy, wyrastamy, jesteśmy, odejdziemy.